No dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne dwadzieścia cztery godziny. Karta ta jest przeznaczona na dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was. Na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i sto lat, sto lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki. Spełnienia marzeń, kochani, niech Wam się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest dwójka buław. Czas decyzji, rozdroże. Mm. Kochani, no coś tu się będzie działo. Dzisiaj, kochani, będziemy czuli się trochę między młotem a kowadłem, trochę między, między jednym a drugim, między, między jakimiś takimi ścieżkami. Poczujemy, że musimy podjąć jakąś decyzję, ale ciężko nam dzisiaj będzie to zrobić. Możemy nie widzieć wszystkiego, możemy nie dostrzegać potencjału, e, danych możliwości, danych sytuacji, danych okazji, ale też będziemy potrzebowali po prostu czasu do namysłu, żeby się zastanowić, żeby przeanalizować różne rzeczy, żeby mm, otworzyć się być może właśnie na nowe możliwości. Dwójka buław często właśnie jest tą kartą dla mnie takich nowych możliwości, bo często mówi, że właśnie ta jedna buława to jest ta ścieżka, którą już znamy, którą już podążaliśmy, którą już kroczyliśmy, którą znamy od podszewki i wiemy, co się, czego się na niej spodziewać. A druga często jest czymś nowym, czymś ekscytującym, ale jednocześnie wywołującym lęk, obawy, no bo nie wiemy, co się możemy tam spodziewać, nie, nie wiemy, co tam nas może spotkać, czy to będzie ścieżka, która przyniesie nam sukces, czy porażkę. Także często właśnie jesteśmy na rozdrożu pomiędzy starym a nowym. I tutaj dwójka buław często zachęca do tego, żeby jednak eksplorować ten świat, żeby, żeby próbować nowych rzeczy, żeby sięgać, sięgać po więcej. Ale oczywiście, jeżeli czujemy się na to gotowi, nic na siłę. Dwójka buław oczywiście, tak jak mówię, może mówić o jakimś takim rozdrożu, że musimy właśnie podjąć decyzję pomiędzy jednym a drugim. Już nie tylko pomiędzy starym a nowym, ale pomiędzy dwiema rzeczami. Nie wiem, musimy wybrać ekspres do kawy i mamy dwa do wyboru. Musimy wybrać, gdzie jedziemy na weekend i mamy do wyboru góry albo morze, albo jechać do babci, albo do jednej babci, albo do drugiej babci, tak? <laughs> Nie wiem, cokolwiek. Także dzisiaj będziemy musieli właśnie podejmować jakieś decyzje. I tak jak powiedziałam, to rozdroże nas tutaj troszeczkę, e, troszeczkę dopadnie. E, Ważne jest, kochani, żebyśmy nie żyli jakąś iluzją, bo tutaj na spodzie mi się pokazują takie karty mówiące, że możemy gdzieś tam sabotować właśnie swoje własne decyzje, ale też eksplorowanie świata przez jakieś lęki, obawy, które się wydarzyły w przeszłości. E, Więc zwracajmy uwagę po prostu na to, na możliwości, na szansę rozwoju, na szansę taką ekspansji.
I nie patrzmy na świat przez pryzmat, że tak powiem, tego, co straciliśmy i tego, co było dla nas właśnie w jakiś sposób trudne. Ale z drugiej strony, kochani, też tutaj są karty, które mówią, że nie wszystko może się wydawać takie oczywiste, że nie wszystko będzie jasne na pierwszy rzut oka, więc jeżeli to są jakieś takie poważne decyzje, szczególnie jakieś finansowe, może warto by było tutaj sięgnąć po radę eksperta albo faktycznie się tutaj zastanowić, przemyśleć pewne rzeczy, żeby, no, że tak powiem, nie wybrać czegoś, czego później będziemy po prostu żałować. Więc te decyzje niech będą dzisiaj przemyślane, ale jednocześnie stawajmy do nich z taką odwagą i z taką, z taką, z taką otwartością. Kochani, no i to się tak naprawdę tyczy wszystkiego. Jeśli chodzi o sprawy finansowe, sprawy zawodowe, tutaj też właśnie te decyzje. Część z Was będzie decydować pomiędzy jedną pracą a drugą, część z Was będzie się zastanawiać, czy przyjąć jakiś projekt, czy nie, czy zatrudnić jakąś osobę, czy nie. A część z Was może mieć dylemat pomiędzy na przykład dwiema pracami, tak? I będzie trzeba podjąć właśnie decyzję, co zrobić, co nie. Dla części z Was, jeżeli na przykład szukacie pracy, może przyjść oferta, ale będziecie się zastanawiać, czy to jest oferta w ogóle warta przyjęcia, czy nie lepiej zostać i na przykład poczekać na coś innego. Także, <clears throat> także kochani, tak jak powiedziałam, decyzje, decyzje, decyzje. Jeżeli chodzi o sprawy miłosne, to samo, tak? Dla wielu z Was właśnie tutaj bardzo ważne decyzje w związku. Dla części z Was mogą być na tyle poważne, że będziecie się zastanawiać, czy zostać w tej relacji, czy nie. A dla innych z Was może to być kwestia na przykład, co robimy w weekend, albo po prostu w którą stronę kroczymy, tak? Czy chcemy ślubu, czy nie chcemy ślubu, czy chcemy dzieci, czy nie chcemy dzieci. Albo czy chcemy właśnie taki ekspres do kawy, czy nie taki ekspres do kawy, tak? Także tutaj mówię, decyzje, decyzje, ja wiem, że je podejmujemy praktycznie na co dzień, ale dzisiejsza decyzja dwójka buław zawsze mówi, że jest to decyzja, która bardzo znacząco gdzieś tam wpłynie właśnie na naszą przyszłość i może otworzyć nam zupełnie właśnie nową ścieżkę i nowe możliwości. Więc e, warto by było, że tak powiem, do tego przysiąść, przystanąć, szczególnie jeżeli mówię, to są jakieś takie poważniejsze, e, poważniejsze sprawy i poważniejsze właśnie mm, decyzje. E, Wejdźcie na ten dach, że tak powiem, świata, czyli wejdźcie gdzieś tam wyżej, po prostu przyjrzyjcie się temu wszystkiego z takiej wyższej perspektywy, bez iluzji, bez lęku, bez, bez jakiegoś takiego płaszcza, takiej iluzji, takiej, takiej tajemnicy albo takiej niepewności, żeby przyjrzeć się po prostu tym wszystkim sprawom. Jeżeli właśnie czegoś się boicie, zastanówcie się, dlaczego się boicie, co tam się kryje w ogóle, tak? Więc dobrze by było, żeby przy okazji zrobić porządki gdzieś tam w swoim wnętrzu i sięgnąć, co tam, co tam, co tam jeszcze zawadza, co tam jeszcze blokuje, co tam jeszcze utrudnia w jakiś sposób e, sprawy. Dwójka buław, kochani, tutaj e, też może mówić, moi drodzy, szczególnie dla osób, które są w związkach, że może się pojawić potencjalnie jakaś trzecia osoba, która tutaj, tutaj będzie kusić i która będzie w jakiś sposób um, no, zachęcać nas do tego, żeby właśnie pójść na bok, tak? Bądźcie ostrożni tutaj, kochani, bądźcie tutaj też ostrożni. No ale sami też właśnie możecie właśnie ukrywać pewne aspekty przed partnerem, przed partnerką, bo będzie bali, będziecie bali się, że tak powiem, właśnie tutaj reakcji, ale też sami chyba nie do końca jeszcze podjęliście właśnie jakieś decyzje, więc wolicie najpierw to sami przeanalizować po cichaczu w tajemnicy. Tak samo single, kochani, tutaj też właśnie mogą być różnego rodzaju decyzje. Dla części z Was to będzie decyzja, czy w końcu jestem gotowy na miłość i otwieram się tutaj na randki, czy też nie. A dla części z Was to może właśnie być dylemat pomiędzy dwiema, dwoma partnerami albo dwiema partnerkami, tak? I będziecie się zastanawiać się, z kim dzisiaj pójść na randkę, albo, albo z kim dzisiaj się spotkać, w jaki sposób, czy cokolwiek. Mm. Albo kto tam bardziej Was tutaj ciekawi. <laughs> Oczywiście ta dwójka buław też jest taką kartą mówiącą, że pewna decyzja może wpłynąć na to, czy poznacie kogoś, czy nie. Na przykład będziecie się zastanawiać, co dzisiaj wieczorem zrobić, czy gdzieś jechać na weekend, czy nie jechać, co, czy spotkać się na przykład z przyjaciółką, wyjść gdzieś na, na kawę, czy, czy, czy na jakąś imprezkę, czy cokolwiek, czy, czy tam pojechać, czy tam pojechać. No i być może właśnie na jednej z tych ścieżek czeka, czeka ktoś szczególny. Także, także tak to wygląda. No tutaj dużo przeznaczenie też gra, e, dużą rolę gra przeznaczenie oczywiście, że tak. Co jest nam przeznaczone, to na pewno nigdy nie ucieknie. Czasami po prostu może, może zostać po prostu tylko prze, przełożone w czasie, więc też o tym pamiętajcie, że tak naprawdę nic nie tracicie. No i tak, tak to wygląda. Dwójka buław, decyzje, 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 dylematy, dylematy, dylematy. No i tak jak mówię, na spodzie mamy siódemkę mieczy, mamy piątkę kielichów i mamy króla mieczy. Więc to jest dla mnie karta, to są dla mnie karty ewidentnie mówiące, że tak, po pierwsze, nasz lęk o jakieś wydarzenie z przeszłości, które wydarzyły się, um, może sabotować właśnie nasze decyzje. Więc ważne jest, kochani, żeby podejść do tego racjonalnie, na spokojnie. I jeżeli właśnie jest to decyzja, która dotyczy nas bezpośrednio, um, która jest szczególnie na bazie emocji albo jakiejś kreatywności, czy coś w tym stylu, to może być czas w końcu, żeby zostawić właśnie te lęki za sobą i podjąć odpowiednią decyzję. Dla części z Was, kochani, też mi się pokazuje, że może to być właśnie decyzja podszyta, że tak powiem, kimś z zewnątrz. Też tak pomyślałam, może macie taką osobę, która wiecznie Was rani, która wiecznie właśnie blokuje, która wiecznie utrudnia, która wiecznie oszukuje. Już nie jedną łzę, że tak powiem, wypłakaliście przy tą, przez tą osobę. To może być czas, że tak powiem, zakończenia tej relacji, zakończenia tej współpracy. To może być czas w końcu, żeby wyjść poza te ograniczenia takie emocjonalne, sentymenty, tylko wejść właśnie faktycznie w ten racjonalny umysł i podjąć świadomą decyzję. No a dla części z Was, kochani, uważajcie, bo tak jak mówię, może się pojawić ktoś z bardzo kuszącą decyzją, z, z bardzo kuszącą ofertą, ale jednak warto to przemyśleć albo zasięgnąć porady specjalisty, żeby podjąć mądrą, mądrą decyzję, żeby się po prostu nie dać. Nie podejmujcie tych decyzji pochopnie, przemyślcie pewne rzeczy, ale tak jak mówię, zachowajcie jednocześnie taką otwartość i gotowość, żeby być może coś zmienić albo żeby zaryzykować w jakiejś kwestii.
Wszystkiego dobrego, pięknego dnia Wam życzę. A, kochani, przepraszam Was za takie opóźnienia z miesięcznymi, ale ostatnio się tyle u mnie dzieje, że tradycyjnie oczywiście brakuje mi czasu. A wczoraj, przyznaję, trochę poleniuchowałam. <laughs> Miałam silną potrzebę poleniuchować. Biorę się za czytanie miesięczne za chwileczkę. Mam nadzieję, że się wyrobię dzisiaj ze wszystkimi. Jeżeli nie, to mogą się one przesunąć troszeczkę na jutro, ale mam nadzieję, że um, skończę dzisiaj. Także trzymajcie kciuki. Tak czy tak życzę Wam cudownego dnia, wszystkiego dobrego i widzimy się za niedługo. Buziaki, pa!